Hej, z tej strony Maximus, witajcie w Teardown i dziś właśnie sobie poniszczymy kilka robocików, bo jest parę modów. Właśnie zainstalowałem takiego moda z robotami, właśnie już jeden chce mnie zaatakować. Poczekajcie, wezmę może pistolet. One są niezniszczalne. One są niezniszczalne. Poczekajcie. Czy on poleciał poza mapę? On poleciał poza mapę. Dobra, nie będziemy cheatować. Polećmy sobie do pierwszego. Ciekawe, co on robi. Co ty robisz, ziomeczku? Gdzie on stoi? Co? Nawet on się nie przebija. Shotgun się nie przebija przez niego. Tak jak zwy. O, dwa roboty to wystarczą. Będzie chyba fajnie. I trudno będzie grać wtedy. Czekajcie, Physigan. Muszę ich zamrozić. I potem użyć może pioruna. Ale to jest super. Naprawdę to jest super. Zobaczmy, czy one żyją. Tak, one żyją. Czemu one żyją? Nie wiem, czemu one żyją. Nawet Hawk Shotgun się nie przebija przez nich. Co jest? Co on robi? Czekajcie, polecimy do nich. Ale nie tak. Chcę w ten sposób polecieć. Zapomniałem, że możemy latać. Dobra, jesteśmy już koło nich. Co my możemy zrobić? Pickaxe. Nie. Co by... Spaca. Nie. Laser gun. Może użyję Tolgan. Nie. Tesla gun. Nawet on się nie przebija. Nie wiem. Dual minigun? Nie. To też nie możemy. A możemy? Nogi też nie możemy. Gun. Nie. Meteoryty. Prosiłem meteoryty, to chyba nie będzie. Ale pożegnajmy się z nimi. Pa, pa.
Czy oni żyją? Proszę, powiedzcie, że nie żyją. O, wiem, czego my użyjemy. Czy one żyją? Halo, robociki? Jak? Może chociaż ten Black Hole zadziała. Nie wiem, puśćmy sobie tam Black Hole'a. Bo tam chyba on znikł i zobaczymy, czy oni... Jak? Jak? Dobra, odmroźmy ich. Ciekawe, co się stanie. Co? Nie złapałem. Nawet handgun. Nie może. Ale się sobie tam nie chcę zaatakować. A za robocika nie ma. Czekajcie. Może fajerwerki zadziałają. Nie fajerwerki. Pioruny. Wszystko wciągam. Nie, Black Hole. Ja rzuciłem Black Hole'a. Hot shotgun. Nie. Gaz. Gaz can może. Może... Czekajcie, ulepszymy właśnie ten. Gdzie się ulepsza? To. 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 To było. Dobra, puśćmy sobie ten. Czekajcie, położymy tu plankę, żeby się spalił. O tak. I teraz gaz can. Gaz can, gdzie jest? Ominęliśmy go. Widziałem, jest. Pali się. Benzyna się pali. Jest, jak to pięknie wygląda. Spacja była. Co by jeszcze może zadziałać? Holy Grenade. O nie, ile tego rzucimy. Czy to się powiększa? A, nie. Dustbuster. Nie, nie Może. Tornado Gun puściłem. Nie, katana. Katana to przebije się przez Acid Gun. Nie. To na pewno nie. A co? A nie wiem, mogę puścić atomówkę, to się źle nie skończy. Atomówka! Atomówka zadziałała. Jezu, jaki to wybuch robi. Patrzcie, wszystkie części poszły na marne. Po prostu poszły na marne. O kurde. Unikater też nie można. Co by puścić? To nie. Nie wiem, wejdziemy na inną mapę. Jaką by wziąć? Może o taką. Zobaczmy, czy zadziała, czy nie. Bo ja chcę tam podpalić ten dom, ale nie wiem, czy się da. Raczej się chyba da, bo on jest drewno. Tylko zmienimy sobie pogodę na noc, żeby to tak pięknie wyglądało. Czy ja go mogę podnieść? Nie mogę go podnieść. Czekajcie. Gdzie jest atomówka? Jest atomówka. To się źle nie skończy. Ale atomówka to zadziałała nawet. Domu nie ma! Czekajcie, zrestartujemy. Pójdźmy na mapę poprzednią, w poprzednim odcinku. No, jesteśmy na tej mapie w ogóle. Czekajcie. Jaką by tu... Sony, okej. Nie wiem, może zniszczmy ten dom jak zawsze. W ogóle mamy jakiegoś shotguna. Wow. Jest kozacki. Dobra, to może się jeszcze pobawimy. Co tu? Może podpalimy dom. Co to jest? Co to jest? A, to popycha. Okej, Token Gun. A, to było już. Po prostu, co by zadziałało? Fajerwerki były już. Trochę to jest podobne do Fireworks Mania. Czemu?
O nie, przesadziłem. Przesadziłem trochę, widzowie. Patrzcie, jeszcze tam ten token. Nie wiem. Gdzie nasz... Poszukam... Dustbuster jest. Żeby posprzątać te śmieci. O kurde, ale to wciąga pięknie. Ale to fajnie wciąga. Patrzcie, nie ma ognia. Jest to tutaj trochę. Tutaj jest trochę śmieci. Nawet samochód wciągnęliśmy. Szkoda, że ich się nie da z powrotem, czyli je wypychać z odkurzacza tego czy Dustbustera. Nie wiem, to chyba jest odkurzacz. Możemy, nie wiem, podpalić ten dom. Jeszcze raz. I teraz Dustbuster weźmiemy. No i... Czy to se... No to nie działa. Co by... Właśnie, gaśnica. Tego cię nie będę cytował. Gaśnica. Proszę, działaj. Gaśnica nie działa. Czemu gaśnica nie działa? Proszę, niech zadziała chociaż chwilę. A właśnie, chciałem wam pokazać tą mapę, tylko muszę ją w modach znaleźć najpierw. Mapa, mapa, gdzie ty jesteś? O, wchodzimy na nią właśnie. To chyba była ta, o ile się nie mylę. No ale możemy na niej zagrać. Tak, jesteśmy na Titaniku. Chciałem wam pokazać. Tu mamy chyba już wszystkie bronie, więc pobawimy się trochę Titanikiem. W ten sposób. O nie, o nie, o nie, Fizigan. Patrzcie, naprawię ten kominek. Naprawię, zobaczycie, naprawię. Zobaczycie, naprawię ten kominek. Patrz, jak pięknie naprawiłem. Uda się Titanica podnieść, który teraz tonie. Nie wiem, zatonę Titanica.
O nie, on się niszczy, kiedy ja go... Dobra, zamroziłem go, <laughs> co prawda komin nie działa, ale niby teraz komin spadł. No, tak wyglądała historia Titanica, który teraz właśnie zatapiam.